Cześć, witam Was już w siódmym odcinku serii Brawl Stars od nowa. I jak wiecie, niedawno odblokowaliśmy sobie Amber, trafiliśmy oczywiście ją ze Star Dropa. Nie, to nie był Star Drop, bo takie dziwne coś. Ale w poprzednim odcinku odblokowaliśmy sobie Bo. I jeszcze go nie testowaliśmy, więc dzisiejszy odcinek poświęcimy sobie albo Bo, albo komuś innemu, kogo trafimy, bo jest szansa, że kogoś trafimy. Ale najpierw musimy dzień drugi odblokować stosowy Star Drop. Niestety trafił się rzadki. 25 punktów mocy. Mamy też codzienny prezent. Jackpot trafiliśmy. 90 kredytów. Co znaczy, że jak dobrze pójdzie, to w dzisiejszym odcinku... A, możemy już odblokować Colta. Więc właśnie sobie to robimy. 8 klientów to nie jest jakoś dużo. I właśnie sobie odblokowaliśmy Colta. Więc będziemy mieć dwóch zadymiarzy, nie jednego do testowania. I może jak się by dobrze udało, to odblokujemy sobie Dynamike'a czy 8-bitowca. Ja tak średnio lubię grać Dynamike'iem, więc ja sobie wezmę 8-bitowca. I odbierz bilety jest, więc można plus 5 biletów odebrać. Mamy tym samym 7 biletów i trzecie miejsce. Więc wygląda to dobrze, ale dużo w sumie tracimy tego pierwszego miejsca. Bardzo dużo. A co, mega świnia już jest? Nie, nie ma. Nie, bo coś mi wyskoczyło. Nie wiem, czy to widzieliście, że jest taka prawie pełna już mega świnia. Ale mamy 12 kawałków pizzy za darmo, więc chętnie oczywiście przyjmiemy. Jak daję, to bierzemy. I co tam możemy kupić w tych pizzach? Możemy ofertę taką 75 tego, malutko trochę. Stuknij, by zgarnąć darmowy pakiet. O! O, za darmo. To jest dobra oferta. I 30 kredytów już do 8-bitowca, więc równo brakuje nam... O, 780 tych na max. To jest dobra bardzo oferta, bo max jest, ja lubię max. Tutaj mamy taką ofertę jeszcze. Taką. Ciekawe są w ogóle te oferty tutaj. Ale ja zbieram, oczywiście my zbieramy wszystko na max. Tutaj. I testujemy oczywiście sobie, bo tak. I lecimy z pierwszą rozgrywką bez jakiegoś dłuższego przedłużenia, chociaż tak ten wstęp był długi, bo 2 minuty 40 minut trwał. Każdy zatem może walczy za siebie. Wrogowie nie są jacyś dobrzy, wiadomo, że to są boty.
Ostatnio sobie testowaliśmy właśnie Amber i błąd mi się pojawił na kanale, że najpierw mi się wrzucił odcinek szósty, a potem dopiero piąty, bo nagrałem je praktycznie w tym samym momencie. Więc po prostu jak obejrzeliście najnowszy, to ten przednajnowszy jest nowszy niż tamten, co jest na samym początku listy, więc po prostu jak nie widzieliście wcześniejszych odcinków, to oglądajcie z kolejnością taką, że po kolei, po kolei, potem ostatni odcinek, najnowszy odcinek, potem ten prawie najnowszy, bo taka po prostu mi się zrobiło błędnie. To raczej to dużo nie zmienia, ale po prostu jakbyście oglądali nie po kolei z fabułą, to możecie się pogubić. Co? Ja mam tego zadymiarza? Przecież go jeszcze nie miałem. I oczywiście sobie wygrywamy. Gadałem wam o odcinkach i tak szybko minęła ta runda. Robimy 4 misje na raz. To nie jest jakoś bardzo dużo, ale jest git. Bardzo rzadkiego stardropa też pomiędzy. Trafiliśmy za 3 godziny 20 minut, będziemy mieć odblokowanie nowego punktu mocy do Daryla. Ale my sobie teraz zajmiemy, bo przetestowaliśmy, bo to idziemy do Colta przetestować. Na drugim levelu, na drugim levelu Colt i sobie go oczywiście tutaj przetestujemy. Miałem do wyboru Colta albo Barleya, tak średnio lubię Barleya, więc wybrałem Colta, który według mnie po prostu jest lepszy. Tu jest Rosa, której niestety jeszcze nie mamy, chociaż chciałbym mieć. Którą oczywiście zaraz sobie pokonamy. Niestety zużyłem przez przypadek ulta. Ale no dobra, niech będzie. Tu jest ktoś. I tutaj. Tu jest ktoś jakiś... Kto to jest za zadymiarz? Co to za zadymiarz? A, Lu! Okej. Fajny skin miał gościu. Sam bot. Nie mogę go trafić. O, chyba zaraz zginę. A, raczej on zginie. Tutaj mamy ulta, więc sobie go zużyjemy. Ładnie zużyliśmy ulta i mamy z Chesterem finał. Mam 10 power cube'ów, więc nie powinno być za trudno. Chester ma 3. To bardziej nick ma, gościu. O! No, to też była łatwa rozgrywka. Ja chyba wolę osobiście Colta od Bo, chociaż Bo też dosyć lubię. Ale teraz kolejną sobie rozgrywkę zagramy już może na... Sprawdźmy sobie, za ile będą następne... O, 650 pucharków, to już nie tak długo. I 430 kredytów, czyli odblokujemy 8-bitowca sobie. To będzie zaraz tak naprawdę. Może nawet w dzisiejszym odcinku, jak się postaramy.
Ale test jego zostawimy sobie już na następny odcinek, nawet jak w tym odcinku odblokujemy, żeby na każdy kolejny odcinek był ktoś do testowania. Wiem, że to raczej niedługo się skończy niedługo się takie testowanie kolejnego zadymiarza ciągle, bo po prostu no nie wierzę, żebyśmy cały czas mieli nowego zadymiarza. Nawet tyle zadymiarzy nie ma. Tutaj sobie oczywiście pierwszego kilka zrobimy łatwego, bo tu raczej boty, tak się spodziewałem. El Primo tutaj jest łatwy do pokonania. Zużyłem ulta przez przypadek znowu. Tutaj ośmiobitowiec poległ moim armatom. Tak samo Rosa. Dobrze mi idzie, szybko. Lubię Colta. Jakoś lubię tego zadymiarza po prostu. Mamy wielkie starcie, ale sobie wezmę najpierw punkt mocy. Kostki mocy. No jakkolwiek to się nazywa. No nie uciekaj, no. On ucieka, no się bawi. Po czemu on ucieka? Okej, raczej nie było tak trudno. 7 minut 22 minuty trwa odcinek, a my teraz robimy sporo misji. Dokładnie dwie. I mamy w ogóle 550 pucharków, więc sobie odbieramy 400 monet. I star dropik leci pięknie. Nie za dużo, ale następny będzie 100 kredytów. Oczywiście kredyty na początku są najważniejsze, bo odblokowujemy sobie postacie. Zagramy sobie może teraz Amber. Już sporo mamy tych zadymiarzy, bo przypominam, mieliśmy takiego farta z tą Amber, ja nie wiem, jak my to dali, jak my trafiliśmy tą Amber. Miałem zrobić shorta tego momentu, jak trafiliśmy Amber, ale zapomniałem. Jeszcze się wrzuci. Ostatnio sporo tych shortów wrzucam. Byle jakich shortów, ale one się bardziej lepiej je oglądacie. Więcej mają wyświetleń. Chętniej niż długie filmiki. Więc po prostu ich wrzucam więcej niż długie filmiki. Więcej niż długich filmików. Wow! Zginąłem. Okej, to do wycięcia jest. Ale zwycięska passa się utrzymuje i tym samym mamy plus 11 pucharków. I trafiamy bardzo rzadki star drop, z którego trafiamy praktycznie nic ważnego. I od razu przechodzimy do kolejnej rozgrywki, bo nie ma co przedłużać.
I miałem pomysł, żeby zrobić serię też na moim kanale z Fortnite'a, ale wygląda na to, że chyba mam za słabego laptopa i mi tylko na konsoli ciągnie, gdzie nie mogę nagrywać Fortnite'a i bym musiał nowego laptopa sobie kupić albo po prostu ulepszyć tego, co prawdopodobnie się może wydarzyć, albo po prostu na kompie będę nagrywał, ale to muszę wszystko... No jest szansa, że dosyć niedługo się pojawi seria z Fortnite'a, ale to nie jest jakaś ultra duża ultra duża szansa, nie jest na pewno 100% czy coś takiego, ale jest na to spora szansa. Tutaj raczej są boty, ale ta Amber tak mi podsiadła w miarę, ale tak jakby nie jakoś tak doskonale. W sensie spoko zadymiarz, w sensie bardzo mi się podoba, na pewno wbijemy na nim jakieś ciekawe rangi, ale to nie jest raczej jakiś temat numer jeden, żeby tą Amber wbijać. Temat numer jeden na razie to, żeby odblokować jak najwięcej postaci, bo na razie to za dużo ich nie mam. Ale wygrywamy pierwsze miejsce, więc nie jest źle. Plus 15 pucharków i zrobiliśmy misję, która i tak nam nie daje następnego poziomu. Dobra, idziemy do kolejnego meczu. No ale napiszcie mi w komentarzach, będę bardzo chętnie czytał, co, kiedy, w sensie jakie chcecie jeszcze serie. Bo na razie jest jedna z Brawl Starsa. I skupiłem się, żeby nagrywać sporo właśnie na tą serię, bo w 2 dni nagrałem na tę serię już teraz łącznie siódmy filmik, więc sporo jak na 2 dni. Takich długich filmików, bo shortów to krótko, to mało. Shortów to nagrywam trochę więcej dziennie, ale jak na taką jedną serię, to jest dużo dosyć. Więc mam trochę tego czasu, żeby nagrywać takich jeszcze jakieś serie. I tym samym 4 osoby zostały. My mamy 7 power cube'ów. I pokonujemy Emz. Mamy ulta, który troszkę jest bez sensu. Mam wrażenie, że jakoś tak średnio lubię tego ulta. W sensie spoko, jest ciekawy taki, ale jakoś za dobry to może nie jest on. Oh no, myślałem, że on jest w innym krzaku. Dobra, nic się nie stało i tak wygrywamy. Plus 15 pucharków oczywiście.
I tym samym mamy plus 16, co znaczy, że ja, co jeszcze? Myślałem, że pomyliłem się te 54 pucharki, żeby zdobyć nową postać. A odcinek trwa 12 minut, więc raczej w tym odcinku sobie nie wbijemy nowej postaci, ale w następnym już tak. Następny odcinek zapowiada się dość ciekawie, bo będziemy testować. Będziemy oczywiście testować, jak odblokujemy ośmiobitowca. No i oczywiście będziemy też wbijać, czego wam jeszcze w tym odcinku nie mówiłem, tą taką klasę w 2 na 2 pojedynkach, bo tam się dużo pizza dostaje, a ja zostałem uwięziony i kończy mi się życie, więc nie wygląda to za dobrze. I zginąłem, więc czwarte miejsce, 11 pucharków plus, więc tak nie jest źle. I teraz właśnie plus 300 doładowań, co oznacza, że mamy 1000 kasy, żeby możemy ulepszyć praktycznie każdego. Ja bym zrobił ją na Amber, ulepszył, mamy ją na bardzo niskim poziomie. I właśnie mamy szósty poziom na niej. Więc jeszcze teraz będzie dużo lepsza. Ta Amber. Ładuje nam się oczywiście gierka i oczywiście się już załadowała. Więc zastanawiam się, o co chodzi z tym gościem z tej story, bo przecież jak patrzyłem, jakie są nowe postacie, to nie wyświetlił mi się ten bas. Więc właśnie straciliśmy naszą pasę na Amber. Jak chcemy w szybkim tempie wbić te 150 pucharków, to musimy grać na... Na jakim mamy jeszcze wysoką pasę? Na Jackie. No i właśnie to teraz zrobimy. Gierka nam się już oczywiście załadowała dość szybko. I mamy kolejną gierkę. Tamta nam troszkę nie pykło. Jackie to zupełnie ktoś inny. Totalnie nie jest podobny do Amber, więc muszę się przestawić, bo sporo graliśmy teraz tą Amber. Na trzy hity widzę, że rozwalamy skrzynkę, więc nie jest źle. To jest 7000 życia, więc to naprawdę spoko wynik. 2,5 tysiąca na hita bijemy. Więc ta Jackie jest też dobrym, dobrym zadymiarzem. Ale długo jeszcze ładuje bardzo. O, zaraz ginę! Widzę, że ten... Jak on się nazywa? No ten zadymiarz. Widzę, że uciekł. Widzę, że mamy też 11 tysięcy życia.
Więc raczej ta runda powinna być nasza. Już na dwa hity rozwalamy tą skrzynkę. Imię goni Nita, myślnicy. Niszczymy 4000 na hita. Trzy osoby zostały. Fajnie, gdybym te dwie osoby w sensie w przeciwnej drużynie. No nie, nie trafiłem ani jednego strzała. Trzy zmarnowałem. Głupio byłoby to przegrać, bo mam 13 power cube'ów. No, dwa hitki, oczywiście jest teraz wielkie starcie. Ciekawe kto, ale się chyba domyślam kto, bo widzę to działko. Nie wiem, czy to działko tego zadymiarza, o którym myślę. Jessie oczywiście. Nie, to jest Bull. Odwdzięczyliśmy się Bullowi za tamtą przegraną Amber. I teraz już dostajemy na niej plus 5 pucharków za każde zwycięstwo. W sensie plus 15. I nam brakuje naprawdę niewiele do wbicia 650 ilość pucharków. A to jest spory wynik. W sensie on jest bardzo mały wynik, ale zbliżamy się powoli do pierwszego tysiąca. Jak do 2000 będzie dobrze sypało tymi kredytami, a potem już będzie ciężko zdobywać te wszystkie postacie. Potem już będzie trzeba postacie zdobywać na live'ach. Bo oczywiście już na zwykłych tych nie będzie jak ich zdobywać, bo będzie no troszkę ciężko. Będzie zdobywać postacie na filmach tyle. Będziemy raczej robić tak, że będziemy na live'ach odblokować od postacie i będziemy je testować na odcinkach. I zaraz zginę ośmiobitowcem i Coltem. Miałem lekki problem z miejscem, bo miałem za mało miejsca na telefonie, więc musiałem na chwilę zatrzymać nagrywanie, coś tam usunąć niepotrzebne rzeczy. Ale już jestem, wracam. I zagramy sobie teraz może bo po prostu no nie wiem, co mam się wam jeszcze bardziej powiedzieć. <coughs> No trochę kaszlem, bo jestem w sumie trochę chory. Tutaj Rose, mam nadzieję, że nie chce mnie zaatakować. A nawet jak ona nie chce, to ja chcę ją zaatakować. Nie trafiłem.
800 tylko je zabrałem. Oh no, ja nic nie trafiam. Oh oh, oh oh. Oh oh. 4 życia ona ma. No nie wierzę. Ona musi zginąć. Dobra, jest. Ale to była zacięta gra. Taka zacięta, że aż 3 osoby tylko zostały. Lubię Rosę, nią grać. Więc ciekawe, kiedy będziemy mieć odblokowaną. Za ile odcinków. Goni mnie, widzę, B. Już mnie nie goni. Już jest w innym świecie. Czy jest w lobby. Albo kliknęła zagraj ponownie. Już nie jest w lobby. Zaraz rozwalimy tego kochanka. To raczej nie powinien być problem. I oczywiście nie było problem. I brakuje nam naprawdę mało pucharków do odblokowania 8-bitowca. Oczywiście też są pojedynki na boty. Mało mamy na razie zadymiarzy, których mamy na wyższym poziomie niż na botach. Ta Piper jest zdecydowanie botem. Każdy tu jest botem na razie. Wow. Czemu on do mnie podszedł? A, no bo to jest bot. Dobra, El Primo mnie zaraz dojedzie. No, pomyliłem się troszkę. Wow, zginę! Jednak nie. Wielkie starcie. O, ultem swoim. Dojechałem przeciwnika. 20 minut trwa odcinek. A nam brakuje jednego meczu do wbicia ośmiobitowca, więc oczywiście zrobiłem to w dzisiejszym odcinku, pomimo że odcinek już trwa powyżej 20 minut, ale... Więc czekajcie na odcinek 8 z tej serii, bo odcinek 8 naprawdę zapowiada się bardzo ciekawie. Pomimo że będziemy testować jednego zadymiarza, nie dwóch. To i tak będzie bardzo ciekawy, bardzo, bardzo ciekawy. Nie trafił mnie.
No, trzeba płacić winę za nietrafienie we mnie. Tutaj najpierw sobie podjadę na środek, bo tu jest dużo tych skrzynek. Bull tutaj próbuje wejść, ja w tym czasie rozwalę tą skrzynkę. Potem tą. Idę znowu na środek, wracam. Mam tym samym już 9 power cube'ów, nie idę do następnych skrzynek, tylko idę atakować Mortisa i tutaj Daryla. A Daryl mnie zaraz rozwali, ale ja go swoim ultem dojechałem. Przed tym, jak on mnie zaatakował. Więc po prostu udało mi się ten pojedynek wygrać. I mamy wielkie starcie znowu z Bullem. Dzisiaj dużo tych bólów. No i wygrywamy raczej. Kto by się tego spodziewał? Na razie te odcinki są w sumie trochę nudne, bo prawie za każdym razem wygrywamy. Prawie za każdym. I tym samym odblokowywujemy ośmiobitowca. Ośmiobitowiec, którego oczywiście sobie przetestujemy od razu w nowym odcinku. I teraz kogoś epickiego będziemy odblokować. I myślę, że Emz będziemy sobie odblokowywać. Mamy 30 tylko do Emz. I Emz to już naprawdę jest porządne granie. Ten ból. Tutaj będzie jakiś mityk. Myślę, że Tara będzie chyba najlepszym rozwiązaniem. Ale do mityka jeszcze długo, długa droga. Na dzisiaj to już koniec. Nie na dzisiaj, bo na dzisiaj jeszcze nagram odcinek albo dwa. Ale ten odcinek to już koniec. Widzimy się w następnych. Do zobaczenia. Pa!